Demas mnie opuścił, umiłowawszy ten świat, i podążył do Tesaloniki, Krescens do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź z sobą, jest mi bowiem potrzebny do posługi. Tychika zaś posłałem do Efezu. Opończę, którą pozostawiłem w Troadzie u Karpa, zabierz po drodze, a także księgi, zwłaszcza pergaminy. Aleksander Brązownik wyrządził mi wiele zła. Odda mu Pan według jego uczynków. I ty się go strzeż, albowiem sprzeciwiał się bardzo naszym słowom. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, aby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i aby wszystkie narody je posłyszały. Oto Słowo Boże. Dzisiejsze czytania w święto świętego Łukasza pokazują nam funkcjonowanie wspólnoty. I to wcale nie od tej dobrej strony. Chciałbym się skupić na chwilę na tym pierwszym czytaniu, czyli z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, gdzie pisze do swojego ukochanego ucznia. Tymoteusz był w drużynie ewangelizacyjnej, we wspólnocie ewangelizacyjnej razem z Łukaszem i razem z Sylasem i Pawłem. Razem przeszli trudną drogę odrzucenia, biczowania, wyśmiania, fałszywe oskarżenia. I teraz z więzienia Paweł pisze do Tymoteusza o swoim stanie. Pisze, co się z nim dzieje i wymienia różne osoby ze wspólnoty. I ch- chciałoby się tak myśleć, że ta wspólnota świętego Pawła to była wspólnota, gdzie się naprawdę kochali, to był przecież pierwszy kościół, nic złego przeciwko sobie nie mówili, byli wyrozumiali, miłosierdzi, łaskawi dla siebie. A jak czytamy, to się okazuje, że nic z tych rzeczy. Święty Paweł mówi, w pierwszej mojej obronie wszyscy mnie opuścili. Aleksander Brązownik wyrządził mi wiele zła. Ale jednocześnie prosi, niech mu Bóg tego nie poczytuje. Ale, ale informuje wspólnotę o tym.
Informuje w liście, że jest taki człowiek, który był we wspólnocie, był zaangażowany, ale od niego doświadczyłem bardzo wiele zła. Jak jesteśmy w różnych wspólnotach, to myślę, że jak popatrzymy na historię tych wspólnot, też będziemy mogli powiedzieć jedno, drugie, trzecie imię i powiedzieć, ta osoba wyrządziła wiele zła. Przez to, co zrobiła, jak gadała, jak mówiła. Dalej święty Paweł mówi, Demas mnie opuścił, umiłowawszy ten świat. On mówi o ludziach, którzy są rozpoznawani w innych miastach. Nie mówi o, o ludziach, którzy są anonimowi. Przyszli na chwilę, przyjęli chrzest, odeszli. Mówi o ludziach, którzy są zaangażowani, rozpoznawalni, którzy najpierw uczyli się od świętego Pawła, a potem przeciwko świętemu Pawłowi występują. Tamten umiłował ten świat, ten zrobił podobnie. A jednocześnie pisze, tylko Łukasz jest ze mną. Łukasz, który przy świętym Pawle był, słuchał i też mógł dzięki temu spisać dzieje apostolskie. Dzięki temu, że szczegółowo tę historię od świętego Pawła brał, konkretnie ją nazywał. A jednocześnie Paweł, będąc w więzieniu, prosi, aby przyprowadzić mu Marka. Marka to jest świętego Marka Ewangelistę, który już czytają w pierwszym kościele jego Ewangelię, bo to była najmłodsza Ewangelia, naj, znaczy najstarsza dla nas, najmłodsza dla nich, że pierwsza Ewangelia, a jednocześnie człowiek, z którym święty Paweł się pokłócił. Święty Marek ze świętym Pawłem. I to się tak pokłócili, rozstali, mieli po prostu inną wizję Kościoła, inne rozumienie. Jeden był tradycyjny, a święty Paweł był nastawiony na ewangelizację i na wychodzenie, chociaż Marek też, ale, ale się różnili. I tutaj prosi, przyprowadź mi Marka. Przypuszczenia są takie, że oni, Paweł potrzebuje z nim porozmawiać, że chce to wyjaśnić, wie, ile dobra Marek robi, jednocześnie jak się potraktowali i że chcą doprowadzić, Paweł, czując, że to jest koniec jego życia, chce się z nim pojednać, czy chce, żeby... Chce porozmawiać, tak, bo może pojednali się wcześniej, tego nie wiemy.
Mówię o tym, żebyśmy dzisiaj, patrząc na Łukasza, na świętego Łukasza, spojrzeli na różne wspólnoty w Kościele, też wspólnoty, w których jesteśmy, ale też na cały Kościół. I zobaczyli, że te tarcia, te wszystkie spory są od pierwszego wieku. Są nawet opisane w Piśmie Świętym. I one nie są trudnością. Tak po prostu jest. Tak jest zbudowany Kościół. To samo miał Pan Jezus w gronie apostołów. Tak, tak funkcjonuje to, ta przestrzeń, w której działa Duch Święty. Jeśli będziemy chcieli, żeby było wszystko idealnie, to to nie jest wspólnota biblijna. Wspólnota biblijna zmaga się ze sobą, ma trudności, wyrządzają sobie wielkie zło, a potem się okazuje, że jeden i drugi są świętymi, jeden i drugi robią dobro. Także w ten sposób niech nas to dzisiaj poprowadzi do modlitwy, aby Duch Boży wszystko wypełniał, abyśmy szli za natchnieniami Bożymi. Amen.